No, jeśli chodzi o przygotowania, to na pewno intensywne. Ciężko pracujemy, sporo, sporo nad powrotem do optymalnej dyspozycji, jeśli chodzi o motoryczność. To jest nasze główne zadanie i technika, tak? Już w zasadzie od tamtego tygodnia wchodzimy powoli w jakieś zestawienia, ustawienia szóstkowe, fragmenty gry różne ćwiczymy. Też mieliśmy okazję pojechać w piątek do Sulęcina, żeby zakończyć taki pierwszy etap naszych przygotowań. No i dalej się przygotowujemy. Coraz więcej tych piłek, troszeczkę mniejsze obciążenia, mniejsza intensywność, jeśli chodzi o siłownię, ale w dalszym ciągu no, ciężka, żmudna praca. Miejmy nadzieję, że do 28 wyrobimy się z czasem.
Ciężka, żmudna praca, którą pewnie będzie pan sprawdzał, jej efekty w zasadzie będzie pan sprawdzał w grach kontrolnych, prawda? Te chociażby w najbliższy weekend w Zielonej Górze.
Dokładnie tak. No w sobotę gramy w Zielonej Górze, później mamy okazję jeszcze 14 zagrać turniej w Międzyrzeczu, 21 jest turniej u nas. No i tydzień później, 28 już ten sprawdzian, można powiedzieć, właściwy, czyli mecz ligowy z Bielawianką Bielawa.
Mhm. A to jest takie pytanie, które się powtarza, można powiedzieć, co roku, no ale muszę je zadać. W co celujecie w tym sezonie? Ta wasza kadra chyba bardzo się nie zmieniła i wydaje mi się, że to zawsze plus, kiedy jednak ta większość zespołu się zna i dochodzą ewentualnie te dwie, trzy nowe twarze.
No tak, no taki był też plan, żeby większość chłopaków zostawić, może też przekonać ich do tego, żeby dalej kontynuowali pewien projekt. Udało się. Doszło kilku nowych zawodników, w zasadzie 4. Także no, musimy jeszcze to wszystko posklejać. Bardziej nas na pewno wybiła ta przerwa długa spowodowana wakacjami, ale no, będziemy się powoli znajdywać i razem dążyć do tego celu. No, gdzieś tam cel mamy postawiony, awans do turnieju półfinałowego. To na pewno byłby ten cel przez nas mocno, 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 mocno oczekiwany. Zobaczymy, jak będzie, bo wiemy, że mocne są zespoły w naszej grupie, co roku wszyscy się zbroją, także będzie na pewno piekielnie trudno, ale no my też od tego jesteśmy, żeby poprzeczkę stawiać sobie co roku wyżej i żeby do niej dążyć.
Chyba się nie pomylę, jak powiem, że wracasz na ziemię lubuską, grać na ziemi lubuskiej. I tak na początek, dlaczego Astra w zasadzie, co cię przekonało do tego, żeby przyjść i grać w barwach nowosolskiego zespołu?
Znaczy na pewno mój kolega jeszcze z czasów przedszkola, bo znamy się od przedszkola, Maciek Januszewski, który praktycznie po każdym sezonie, który grałem w Nysie, tam namawiał, zagadywał, może przyjdziesz, może przyjdziesz i w końcu tak wyszło, że przekonał, namówił, że tak powiem, do tej Nowej Soli.
Okej. No i czego oczekujesz w zasadzie po tym nadchodzącym sezonie w Astrze?
Czego oczekuję? Na pewno Fajnie by było, gdybyśmy stworzyli taki fajny, fajny zespół, że cieszylibyśmy się z tego grania, z tej siatkówki, bo jeżeli to będzie, to myślę, że z taką drużyną, z takimi zawodnikami, jakich tutaj mamy, to wynik przyjdzie sam.
No właśnie, jak patrzysz na ten zespół, to co sobie myślisz, bo można powiedzieć, że ten trzon Astry został, doszedłeś między innymi ty, doszło też trzech następnych graczy, no i nie ma co ukrywać, tak? Jesteście jedną z mocniejszych ekip w tej drugiej lidze.
Znaczy, czy mocniejszy to się okaże na parkiecie, teraz na papierze to wiele rzeczy można sobie tam... Parkiet zweryfikuje na pewno wszystko, wszystkich. No i tak jak mówię, no chcielibyśmy skupiać się na każdym kolejnym spotkaniu. Nie chcielibyśmy wybiegać w przyszłość, co będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, bo możemy się później obudzić z ręką w nocniku, że ten plan, który jakby sobie tam jakiś opracowaliśmy, nie sprawdzi się.
Mhm. Jak ta koncepcja zespołu ci się podoba, bo można powiedzieć, że trzon został, no i tak naprawdę tylko czterech graczy.
Dobra.
Nie było takiej rewolucji kadrowej, jak chociażby w Żaganiu, prawda?
Mhm. Tak, no systematycznie wzmacniamy zespół, no bo naszym celem jest awans do pierwszej ligi. Nie mówię, że w tym sezonie, aczkolwiek nie wykluczamy tego. No mamy tam swój jakiś przedział czasowy, w którym musimy tak naprawdę zrobić ten awans, bo sponsorzy, miasto i wszyscy na nas liczą.
Mhm.
Na chwilę obecną wygląda to fajnie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Ta druga liga twoim zdaniem w tym sezonie ona będzie mocniejsza, czy też taka sama jak przed rokiem, może trochę słabsza?
No patrząc na inne zespoły, to każdy się wzmacnia, także nie ma tu co mówić, że my się wzmocniliśmy i będziemy faworytem, bo tak naprawdę każdy zespół się wzmacnia, chociażby Głogów bardzo mocno wygląda też na papierze. Sądzę, że będą bardzo wyrównane mecze i o klasyfikacji końcowej zadecydują ostatnie kolejki. Także.